Dobra, chodźcie, chłopaki. Jedna z podstawowych technik, które idzie wykorzystać, w zależności od tego, czy tam będzie plątał nogi, czy śpiew gardzie i tak dalej, pokażę Wam dzisiaj parę opcji dojścia do omoplaty. Dźwignia bardzo fajna, idzie to zrobić z różnych, tak jak mówię, technik kończących się jak kontynuacja. Próbujemy iść po jakiś trójkąt, po balachy i tak dalej. Gościu nam ucieka, wtedy przechodzimy do drugiej nogi, zawijamy się. Ale teraz zrobimy spokojnie z kontroli z gardy zamkniętej, czyli mamy gościa w gardzie zamkniętej. I co ja lubię robić? Pierwsza rzecz, lubię skontrolować mu rękę. Dlaczego? Dlatego, że jeżeli ja pójdę tylko i wyłącznie tutaj po omoplatę, no to wiadomo, że on mi nie da, on będzie kontrolował, będzie wpychał się na mnie i tak dalej. Więc zrobienie takiej klasycznej omoplaty jest ciężkie, kiedy przeciwnik wie, co robi. Co robię? Więc co ja robię? Ja zawsze się skręcam do tej ręki, wyłapuję tutaj pod pachę rękę, staram się mu złapać jego łokieć, żeby jego łokieć już był tutaj zgięty, tak? W ten sposób. Tutaj wyciągnięcie jego łokcia już będzie problematyczne. Próbuję wyciągnąć rękę, no to już tu będzie miał problem, tak? Już w tym momencie będzie wiedział, że coś się dzieje, ale już będzie za późno. Czyli pierwsza rzecz, dokręcam ciało pod pachą, łapię tutaj jego rękę, ręką staram się mu zegiąć łokieć w ten sposób. Jeżeli on będzie miał rękę wyprostowaną, to w tym momencie omoplatę będzie ciężko mi zrobić, bo mnie jeszcze gdzieś tym łokciem będzie w tamtą stronę schodził, tak? Blokował tą nogę i tu jest problem. Jeżeli ja go sobie złapię tutaj ładnie i od dołu w ten sposób zablokuję, to już jest idealnie ustawiony do tego, żeby omoplatę pójść dalej. Druga ręka może iść na głowę, może iść tutaj na kołnierz, można złapać tutaj za kołnierz. Ja osobiście wolę spychać głowę, dlatego że otwiera mi to możliwość drogi. Teraz noga lewa schodzi na matę, prawa noga zachodzi przed głowę. Hop, w ten sposób. Zwróćcie uwagę, że jego ręka już jest uwięziona, moja noga jest zawinięta. Mogę puścić, złapać za pas, złapać za nogawkę. Jedno albo drugie, dlatego żeby on mi nie zrobił przewrotu, bo jeżeli go puszczę, to on mi zrobi przewrót przez głowę, no zrób. Tak, i odwinie mi się, atakuje i ucieknie z mojej możliwości kończenia. No jeszcze raz. Tu skończyliśmy, tak? Złapałem go, tu mam tą rękę dalej złapaną, żeby mi ręki nie wyciągnął. Łapię go za pas, tu mogę go jeszcze dociągać, tak? Kontrolować sobie. Moja noga jest z góry. Teraz zrobię tak, jakbym robił wyjście łokciowe. Wysuwam się, wysuwam się, wysuwam się. Łapię za pas. Dalej tu kontroluję lub tak jak mówię, łapię nogawkę. Gdzieś go tutaj będę kontrolował, bo wtedy też mi przewrotu nie zrobi. No i teraz prosta rzecz. Siadam oczywiście do góry, ale ważne jest to, żeby wsiadając, żebym tu miał blisko brzuch, tak? Żeby on mi tej ręki nie wyciągnął. Drugą rękę wyciągnąć, to już ma problem, tak? Mój brzuch blokuje. Jeżeli ja sobie będę siadał w ten sposób, tak? Taki otwarty, że chodź raz, że moja noga nie będzie dolegać, tak? A drugą nogą będę spychał, ucieknie ręką, on tu mi wyjedzie, tak? Siadając, jeżeli ja idę tutaj, tak? Jestem tu, moja noga musi być ciasno dociśnięta, siadam od razu moją klatką, moim brzuchem, zwróćcie uwagę tutaj, staram się mu tą rękę zablokować. Noga ciasno kontroluje. On dalej klęczy. Z tej pozycji oczywiście znowu muszę uważać, bo on się złapie za pas.
Złapcie za pas swój, tą ręką, nie tą, tą, za pas. I możemy dźwignąć, usiąść do góry. Na chwilę, hop, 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 hop. I tu mnie będzie zrzucał, tak? Będzie przechodził, odwracał się, kręcił. Z powrotem. Więc jak już siadłem, jak już go tu skontrolowałem, trzymam mu te plecy, mam złapane. Moja noga może iść do tyłu i mogę w tym momencie próbować go pociągnąć tutaj na siebie. Hop! Tak? Jest rozpłaszczony, łapię za plecy, idę do góry. Jeżeli nie działa, oczywiście jeszcze dźwignia nadgarstek w kategoriach, które jest to dozwolone, bo nie możesz nadgarstek robić ustaw, nie? I tu mogę sobie dźwigniować, tak? Za plecy, do przodu. Jeżeli przeciwnik będzie miał, wróć z powrotem, jeżeli przeciwnik będzie miał szeroko kolana, czyli poszłem tu, poszłem tu, a on jest tak jak teraz z łuka rozpłaszczony, to tu na bok będzie mi go ciężko pociągnąć. To co robię? Po prostu idę do przodu, hop, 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 rozpłaszczam go, tak? Podsuwając do przodu, jak będę szedł dynamicznie tą nogą, to on nie zdąży na tych kolanach za mną biegnąć i w pewnym momencie się rozpłaszczy, tak jak teraz jest. Nogę daję jak do omoplaty do tyłu i w tej pozycji już bezpiecznie, już wygodniej niż przed chwilą. Idę sobie po prostu na kolano, czyli staram się moje kolano położyć mu tutaj na matę. Znowu to samo, jeżeli nie działa, bo jest rozciągnięty, klękłem, dźwigam mu tą rękę, ale jest guma, człowiek, no to jeszcze mi zostaje nadgarstek. Jeżeli by to nawet nie działało, bo gościu jest guma, to zwróćcie uwagę, że mogę tu wejść, mogę go tu sobie udusić, tak? Bo niekiedy trafiamy na gościa, który, tak mówię, jest tak rozciągnięte ręce, barki, że trzeba mu tą rękę gdzieś tam wygiąć i jest problem, tak? No to będzie nie ma co kombinować. Szukamy szyi, łapiemy za kołnierz, dociągamy, dusimy, tak? Tu mamy dużo pole manewru, on nie ma opcji, już tutaj jest rozpłaszczone ucieczki. Jeszcze raz od początku. Czyli mamy gardę zamkniętą, staram się pod pachę złapać w ten sposób, że już ta ręka moja, popatrzcie, mu tą rękę zgina, tak? Na głowę, noga na matę, noga przed głową. Przekładam ręce, łapię za plecy. Cały czas ciasno, żeby on nie uciekł. Wysuwam się, wysuwam się i siadam, blokując mu rękę. Nie rozpłaszczył się, posuwam się do przodu, tak? Żeby on był. Łapię go za plecy, noga do tyłu i na kolano. Szybciej. Idziemy.